Oceniamy je bardzo dobrze. To jest taki program, który na pewno jest potrzebny naszym pracownikom. Na pewno on pokazuje taką właśnie naszą odpowiedzialność jako pracodawcy. Dużo wysiłków włożyliśmy w to, żeby, żeby go dobrze wdrożyć, żeby zaproponować dobrą ofertę. Mamy takie poczucie, że pracownicy to doceniają, no ale to, to, że go dobrze oceniamy, nie jest oparte wyłącznie na jakimś takim naszym ogólnym wrażeniu. My dosyć regularnie przy współpracy z naszymi partnerami, z naszym brokerem A O N-em robimy przegląd rynku. W zeszłym roku zakupiliśmy taki raport, gdzie mogliśmy zobaczyć, jak sobie radzą inne fundusze, jak ten nasz fundusz właśnie radzi sobie na tle pozostałych i gdzie my jako pracodawca jesteśmy w kontekście inwestowania. I, i z tych danych wynika, że naprawdę po pierwsze jesteśmy w grupie siedmiu procent pracodawców, którzy dają tą składkę dodatkową i to pewnie też wpływa na, na, na to nasze takie poczucie, że, że ten program jest naprawdę dobry i, i możemy być z niego dumni. Tutaj, szczerze mówiąc, powiem, no, dużo było wyzwań przy wdrażaniu. To jest nowy program. E, przepisy były dosyć skomplikowane. My potrzebowaliśmy pomocy i przy tej całej formalnej warstwie umowy i tutaj e, też pomógł nam broker. No, były dyskusje z partnerami społecznymi. Um, może nawet nie polegało one na tym, żeby przekonać ich samych do, do programu, bo myślę, że tutaj wszyscy mamy zgodność, że, że ta przyszłość naszych pracowników i oszczędzanie na emeryturę jest ważna. No niemniej jednak no te wszystkie szczegóły, to w jaki sposób pracodawca będzie partycypował, no było, było elementem tych rozmów. No i takim głównym elementem no to przekonanie pracowników to było naprawdę trudne, no bo w tym czasie, myślę, że tutaj wiele osób też wspominało o tej kwestii, no, no to O F E, likwidacja, przeniesienie tych środków, no sporo pracowników nie miało jakiejś głębokiej wiary w nowy program i w to, że za moment się nie wydarzy coś podobnego, że oni zainwestują te swoje pieniądze, zwłaszcza że partycypują finansowo w składce i że to nagle z powodu jakiejś zmiany przepisów, jakiejś zmiany politycznej nie, nie zniknie gdzieś nie wiadomo gdzie. No i to my musieliśmy być też głęboko przekonani do tego, że tak się nie stanie, żeby też móc ich przekonać. No, takie największe wyzwania. A jeśli chodzi o grupę, myślę, że najbardziej zainteresowani i, i do tej pory to widzimy, to są takie osoby w średnim wieku, tak? Takie, które już mają taką świadomość, że gdzieś do tej emerytury powoli się zbliżają, że pewnie nie mogą liczyć za bardzo na, na ten państwowy system. Jeżeli chcą utrzymać swój standard życia na podobnym poziomie, no to muszą zacząć oszczędzać i, i fakt, że pracodawca im daje dodatkową część w momencie, kiedy oni sami się na to decydują, no to jest dla nich dużą zachętą. Ci młodsi trochę później zaczynają o tym myśleć, a ci starsi Mają wybór, to nie jest tak, że, że oni nie przystępują, no ale już trochę powiedzmy, że mają tą krótszą ścieżkę i, i mniejszą wiarę, że tam naprawdę się pojawią jakieś takie sensowne pieniądze. Miał. Mogę spokojnie powiedzieć tak z danych, że mamy plus dziesięć procent pracowników. Digital myślę, że <laughs> jest przyszłością, więc chciałam się tu uśmiechnąć do tych wszystkich, którzy decydują o tym, w jakiej formie ten program jest rejestrowany i jakie dokumenty są potrzebne, no żeby jednak pomyśleli też o tym, że dział H R to też są <laughs> pracownicy. Też by chcieli, żeby to było łatwiejsze trochę, zwłaszcza jeśli łatwiejsze być może.